Hmm?
Kanał Do Diabła z Grami wspierany jest przez sklep Perfect Blue w w w kropka perfect blue kropka p l. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość. To był maj, pachniała Saska Kępa, jak to mówiła pewna polska poetka najmłodszego pokolenia. Moi drodzy, słuchajcie, generalnie rzecz biorąc, może mi tutaj osobiście Saską Kępą nie pachnie, ale pachnie mi całą masą fantastycznych gier, które wychodzą w maju, więc słuchajcie, tutaj sobie teraz je pokrótce umówimy. Chryste Panie, mam nadzieję, że u Was jest też tak gorąco i razem ze mną się teraz smażycie w tym właśnie majowym piekiełku, moi drodzy. Zaczynamy. drugiego maja wychodzi Endless Ocean Luminous na Nintendo Switch. No i jest to, powiem Wam tak, gra, którą bardzo chętnie wezmę sobie na urlop majowy, tak? E, jeżeli tylko zdążę do tej pory przyjść. Jeżeli nie, no to ją, ją Wam omówię w późniejszym czasie. Sama gra jest tytułem przygodowym, w którym wraz z całą masą graczy, nie pamiętam dokładnie ile tam jest osób naraz, będziemy sobie mogli tutaj przemierzać ocean i, i że tak powiem, go zgłębiać, nie? Zapowiada się interesująco, to jest jakiś tytuł w ogóle podobno z Wii albo z Wii U zremasterowany, tak? Jeżeli się nie mylę. E, też drugiego wychodzi MotoGP dwadzieścia cztery na PlayStation cztery, pięć, Xboxa Series S, Xboxa One oraz Nintendo Switch. Motorki jeżdżą i robią kółeczka na swoich dwóch kółeczkach. Absolutnie nie dla mnie, aczkolwiek jak najbardziej rozumiem, że ten tytuł może tutaj mieć swoich e, odbiorców. Kolejna gra, moi drodzy, to e, Cyber Citizen e, Shockman trzy. Jest to taka gra, która mi się osobiście bardzo mocno kojarzy z tytułami z serii Mega Man, tak? Czyli będziemy tutaj mieli do czynienia z pixel artową, mega hardkorową platformówką akcji, w której będziemy biegali właśnie owym Shockmanem, no i pewnie będziemy szokować naszych przeciwników na całą masę przeróżnych sposobów. Moi drodzy, kolejny tytuł to Heading Out na PlayStation pięć, Xboxa Series X, S, Nintendo Switch, P S cztery oraz Xboxa One. I jest to, słuchajcie, gra, która jest stylizowana na tak zwane kino drogi z lat bodajże siedemdziesiątych. Będziemy sobie jechali samochodem, tutaj nie wiem, czy brali udział w jakichś wyścigach, wybaczcie, i poddawali się fabule, a to wszystko w takim właśnie klimacie starego kina. Kurczę, gdzieś tam mam z tyłu głowy ten tytuł, na razie nie będę go ogrywał, no bo wiadomo, że w tym miesiącu będzie kilka innych, dużo konkretniejszych, ale nie mówię, że totalnie jakby go tutaj zlewam. Prison Architect dwa, e, podobno Prison Architect jeden okazał się sukcesem. Nie lubię tego typu gier, nie będę w to grał, ale jeżeli ktoś z Was na to czeka, no to jak najbardziej tutaj e, zapraszam. Moi drodzy, kolejna gra To Indyka i jest to tytuł, który jest takim podobno połączeniem gry przygodowej z horrorem, z elementami platformowymi. No powiem wam tak, no wygląda to piekielnie mm, dziwnie. Będziemy tutaj się wcielali w zakonnicę, która nie wiem szczerze mówiąc, co będzie musiała zrobić, tak? Ale wiem na pewno, że tytuł posiada niesamowicie poryte ujęcia kamer, no i zapowiada się naprawdę na jakąś taką grę, że tak powiem, mocno beretoryjącą, tak? I zapewne ją sprawdzę. Dziewiątego wychodzi Animal Well na PlayStation pięć i Nintendo Switch. Nie dokopałem się do informacji o innych platformach, więc tego nie wiem, słuchajcie, ale bardzo możliwe, że na razie nie będzie tego na Xboxie. Jest to gra, która jest takim pixelartowym indykiem, w którym będziemy zwiedzać zamieszkaną przez zwierzątka studnię i w ogóle, wiecie co, ja tak się jakoś tam mocno też tutaj w tematykę tego tytułu nie zgłębiałem, ale wygląda mi to na jakiś mroczny, na jakiś mroczny shit, nie wiem jak wy uważacie, ale mam ten tytuł jak najbardziej tutaj, tutaj na uwadze, tak? Little Kitty, Big City, kocham kotki, nie? I no, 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 no nie wiem, no raczej z tego nie będzie materiału, a może... Cholera wie. Na pewno to będzie materiał z Crow Country, który jest takim powrotem do ery klasycznych survival horrorów z grafiką stylizowaną. Nie mówcie mi, że to jest stylizowane na PlayStation jeden, bo ta gry... Na... No dobra, Kit, przypomniało mi się właśnie Final Fantasy siedem. No dobrze, okej, nie? Z grafiką stylizowaną na PlayStation jeden, w której będziemy mieli bardzo duży nacisk położony na zagadki. Pograłem trochę w demo, klimat jest naprawdę fantastyczny i gra na razie ukazuje tylko i wyłącznie na PlayStation pięć i chyba, nie, tak, tylko na piątkę. I generalnie rzecz biorąc, ja to ogram, jak wyjdzie na Nintendo Switch w najbliższych tam miesiącach. Jeżeli nie, no to w końcu wrócę do tego Crow Country i nagram o nim materiał na PlayStation, ale tego typu gry, no wolę sobie móc ogrywać na przykład na jakimś wyjeździe i tak dalej, w handheldzie, nie? Więc tutaj na razie czekam, aczkolwiek wiem, że cała masa z Was będzie pewnie to brała na premierę, no bo naprawdę ten Crow Country zapowiada się na kawał solidnego, solidnego tytułu. Pac-Man Mega Tunnel Battle to, słuchajcie, taki Battle Royale, w którym będziemy z całą masą graczy mogli konkurować w to, kto więcej e, wpierdzieli kulek i nie da się złapać przez ducha. Moi drodzy, dziewiątego wychodzi, również w sensie dziewiątego, Breachers dwa na Nintendo Switch, wszystkie PlayStation, w sensie te obecne i Xboxy. E, I jest to kontynuacja, w sensie jest to druga część horroru, który cholera jasna ja chyba mam na Nintendo Switch. Chyba, ale nie, nie, nie jestem aż tak do końca pewien. Wiem, że mam jakiś japoński horror pierwszoosobowy, który mnie w ogóle nie wciągnął. E, więc będzie to gra, która będzie pierwszoosobowym właśnie horrorem, w którym będziemy mieli bardzo mocny, na, bardzo mocno postawiony nacisk na eksplorację, tak? Pewnie będziemy tam znajdować jakieś duchy, bać się jumpscare'ów i tak dalej. E, tak jak lubię horrory, tak kurczę, to mi się wydaje, że to może tutaj nie, może to się nie udać, nie? Ale nie mówię, nie mówię nie. Nie mówię nie, ale też nie mówię tak.
<laughs> No, dobra, słuchajcie, bo już zostałem głupawy, nie? Tak czy inaczej tego Bridge Curse'a zobaczymy, czy to będzie fajne. Na pewno raczej fajne nie będzie. Morbid Lords of Air. Jest to, moi drodzy, przeniesienie gry, która była takim trudnym, pixelartowym, powiedzmy, trochę souls-like'iem w środowisko trzy D i tak jak ten Morbid Seven Acolytes, bo tak się nazywała poprzednia część, wyglądał w tym pixelarcie naprawdę zajebiście, tak? Wszystko było bardzo mroczne, takie ponure, smutne, tak tutaj, kurde, no... Mm, och, co, no, no nie, no, no, no sami zobaczcie, nie? No to chyba nie wygląda najlepiej. Będziemy tutaj mieli slashera, e, któremu podobnie jak z poprzednią grą, no nie mówię nie, tak, ale też nie mówię tak, no zobaczymy, zobaczymy. Może, wiecie, dostanę na przykład kod do recenzji tego Morbida i go sprawdzę, a nuż się okaże być spoko, ale nie ma takiej możliwości, żeby ten tytuł zakupił specjalnie, żeby, wiecie, go ograć w tym miesiącu, tym bardziej, że dwudziestego pierwszego maja rozpoczyna się wielki festiwal zachwytów, hejtu, e, że tak powiem, fanbojstwa, antyfanbojstwa, ponieważ wychodzi Hellblade Senua Saga, znaczy w sensie Senua Saga, Hellblade dwa, moi drodzy, czyli kolejny tutaj po Starfield, <laughs> wielki ekskluzyw na Xboxa. No i powiem wam w ten sposób, ja osobiście czekam jak jasna cholera, ale po prostu jak myślę o tych płaczach, które zaraz się rozpoczną, to chce mi się po prostu... O! Jedni będą gadali, że tak, że gra jest za krótka, nie? Bo tutaj twórcy powiedzieli, że osiem godzin, osiem dziewięć godzin. Ale w momencie, w którym by ją zrobili w otwartym świecie, no to cała masa by płakała i hejtowała, że no za bardzo rozwodniona, nie? No bo przecież jedynka była taka zwarta i pełna, wiecie, akcji, przeróżnych wydarzeń. Więc tutaj absolutnie nie zadowolimy nikogo. E, jeżeli, wiecie, no gra jest w trzydziestu klatkach, tak? No i e, widocznie konsole dzisiejszej generacji no nie dają rady z tym, żeby osiągnąć te sześćdziesiąt klatek z tak dobrą jakością grafiki. No i teraz będzie płacz, że nie ma sześćdziesięciu klatek, ale gdyby były, gdyby było do wyboru na przykład sześćdziesiąt klatek i wyglądałoby to tak słabo jak Final Fantasy Rebirth, no to wtedy byłby płacz, dlaczego nie ma, dlaczego jest w ogóle te sześćdziesiąt klatek, no bez sensu, ta gra teraz wygląda okropnie, nie? Rozumiecie? Tutaj nikogo nie da się zadowolić. Cała masa fanów PlayStation, którzy nie mają Xboxa, już zdążyli obrzygać tą grę, że to będzie na pewno badziewie. Cała masa fanów Xboxa mówi, że to będzie najlepsza gra roku, nie? Ja jestem fanem wszystkich konsol i będę sobie tutaj ją sprawdzał. Bardzo duże e, żywię nadzieję w tym, że uda mi się otrzymać kod do gry troszeczkę wcześniej, tak, żeby ją tutaj dla Was ograć i przygotować recenzję w dniu premiery. No a sama gra, słuchajcie, jest to kontynuacja fantastycznej gry, którą ja bym określił jako taka gra akcji z lekką domieszką horroru, w której wcielaliśmy się w bohaterkę targaną chorobą psychiczną, czyli z, w Senue, tak? No i tutaj będziemy teraz doświadczali kolejnych jej przygód w bardzo takiej mroźnej, mrocznej, surowej, e, celtyckiej, tak? Chyba krainie. No, zapowiada się zajebiście, bardzo mocno czekam. Szczerze mówiąc, to na nic bardziej w tym miesiącu nie czekam, moi drodzy, niż właśnie na e, niż właśnie tutaj na tą grę. Moi drodzy, kolejny tytuł, na który też czekam na maksa, jest to drugi najbardziej ty-, oczekiwany tytuł tego miesiąca dla mnie, czyli Paper Mario A Thousand Years Door, tak? Jest to gra, która jest, e, remake'iem, czy tam w sensie remasterem, chyba remake'iem z GameCube'a. Nigdy nie miałem GameCube'a, GameCube zawsze był moją taką konsolą, o której po prostu marzyłem, mając P S dwa, bardziej chyba nawet niż o Xboxie, tym pierwszym, no bo wiecie, no w tamtych czasach to ciężko było mieć trzy konsole, nie? Jak człowiek jeszcze nie, <laughs> na siebie nie zarabiał. E, no i generalnie rzecz biorąc czekam na maksa. Gra jest podobno R P G-iem. Mi się Paper Mario, ten, e, Origami King, tak chyba, na Switcha, mam to gdzieś tutaj, jest zresztą recenzja na kanale, z tego co pamiętam. E, no to on był zajebisty, nie? Tylko system walki był tragiczny dla mnie. A tutaj ponoć jest klasyczny system walki z japońskich R P G-ów, więc jest absolutnie zajebiście. Moi drodzy, kolejna gra to Multiversus, już ostatnia w tym miesiącu. Jest to taka bijatyka a la Super Smash Bros. Z całą masą przeróżnych postaci typu tam Batmany i tak dalej. No, ja zostanę przy Super Smashu jednak. Dobrze, moi drodzy, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie jakby wesprzeć mnie w mojej pracy, serdecznie Was zapraszam na portal Patronite. Dzięki wpłacaniu mi tam jakichś, wiecie, drobnych, e, datków, no to mogę więcej dla Was nagrywać. E, również bardzo Was zachęcam do napisania mi w komentarzu, na jakie gry w tym miesiącu Wy najbardziej czekacie. Czy, nie wiem, jesteście w team, e, kocham giereczki i przyjmę Hellblade'a takim, jakim jest i po prostu go sobie ocenię, czy może jesteście w obozie którejś z konsol i macie tutaj bardzo radykalne poglądy. Podzielcie się nimi ze mną, a my widzimy się w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Na razie, cześć! Pa.